Siemanko wszystkim, z tej strony Dominik 2, a ze mną jest Hubert i Igor.
Bimo, tak, bo Bimo lubi bimować wszystko.
Zielony, gdzie jest zielony?
Na końcu, na końcu, na końcu.
Jestem.
A Hubert, mógłbyś chociaż powiedzieć siema.
Siema. Mówiłem.
Serio?
Chyba jo.
Tak, to jest nasz drugi odcinek z Block Party na serwerze MT Survi. Nie na HiveMC, nie, nie, nie. Na HiveMC nie.
Bo to jest do prania.
Kolor, kolor, dawaj kolor.
A ja nie lubię pranki.
Co? A, nie, bo kurde, ja mam ciemno w pokoju, ja nic nie widzę.
A, <laughs> to trochę ma.
Na shifcie jest. Ja
W sumie widzowie, ja miałam wczoraj urodziny Bimo. Bimo ma 10 lat, jej.
Tak, przyznałeś się! Ja tu i tak, ja tutaj wstawię jakiś ten, żeby nie było.
No ale mogę to wyciąć,
Przez ciebie albo jak nie będę mógł tego zmontować, to ja to jeszcze raz będę musiał to nagrać albo coś. Bo tak
Dobrze, dobrze gramy.
dobrze gramy, jeszcze nikt nie spadł.
No.
Nie, spadł.
Pink?
Ale jakim trefem?
No.
No, dosyć szybko już. No jak ja
Nie stałeś chyba na dobrym.
Bo
Bo mógłbyś stać na purple, na fioletowym, na fioletowym, na fioletowym, na magenta lub na czymś innym.
Próbowałem się znowu. Ja nie wiem.
No bo nie, no bo mówię, żebyś nie skakał.
Bimo poszedł.
Nie.
Ja jeszcze się trzymam, panowie.
To się da zatrzymać nie. I tak tam.
Prosto kapyszka, ja mam mały zielony. Jestem klawiaturą.
Ja zawsze, jak gdy jest... O, gdy jest ta arena, ja zawsze tutaj chodzę na F5.
Ale mi tutaj niewygodnie na tym chodzić.
<clears throat> Ale wtedy widzę wszystkie bloki. A tak to na takiej arenie to ja mogę sobie ten... Graj. Nie, to nie to! Nie! Nie dobiegł! <laughs> Co ja zrobiłem? Co ja najlepszego zrobiłem?
Dzień na tą
No, powinni dać dzień.
No nigdy życia było.
Powinni dać dzień. Powinni dać dzień, bo ja tutaj nic nie widzę.
No niech oni dadzą gdzie na muzykę.
Dawać muzyczkę.
Sekundę. Dobra, bierzemy sobie jakąś muzyczkę, Gangnam Style.
Ale wiesz, że to jest usuwanie.
No wiem.
Ja nie znam piosenka, wybiorę radioaktiv. To jest fajne.
Biały będzie. <laughs> LOL! To się od razu pojawia!
No.
Znowu ten Marek wygra?
No on wygra. Albo Patrycjanka, oni już wygrali.
No już nie
No i wreszcie gra się wkrótce rozpocznie.
On nikt nie wygrał.
Nikt nie... Cioty! Patrzcie, tutaj jest taka tabliczka z napisem Block Party Live! I na nią się nie na... I na niej się...
Gratulacje, osiągnąłeś drugi poziom w czytaniu.
I na nią nie powinno się klikać! Dobra, jesteśmy na następnej arenie. Jesteśmy na następnej arenie.
Nikt nie
Sajan! Jestem! Cygan! <laughs> Widziałem cię, Hubert!
Ja też
Cygan! Ej, a ja... Cyjan! Cygan!
<laughs> Orange!
Cygan!
Tutaj!
Ja też. Cyjan! Cygan! Cyjan! Cygan!
Jaki kolor?
W ogóle może nagramy z play... Właśnie zawsze tutaj stój gdzieś blisko końca, bo tutaj tylko są kolory. Nie, spadłem! <laughs> Facepalm, co ja zrobiłem? Dobra, tutaj będzie krótkie cięcie i widzimy się na następnej arenie. Widzimy się po przerwie, nie chcąc, że wyłączyłem nagrywanie. Ja to będę musiał zmontować wszystko. I tak w ogóle to nagramy. Musimy nagrać Player Life'a, coś nagramy z Player Life'a.
Ja to już szybko leci.
No co ty nie powiesz?
Ej, AndrejEugeniusz, masz?
O, cześć.
Cygan! Ej! Ej! Igor, ty minąłeś! Ty minąłeś! Ten! Ty minąłeś cygana, no! Ty po nim po prostu sobie przebiegłeś. Biegłeś się dalej.
Krystian Sport.
Spoko.
Bo kiedyś, wiesz, ile jest ma wygranych na Block Party?
Ile?
5.
A ja zero.
Ja mam z 10 wygranych na Block Party. Ja jestem pod... Nie ja.
Nie.
Nie ja, nie ja, nie ja. Odbija mi.
Może wam nagroda.
Ej, to u ciebie jest takie echo. Nie e. Hubert, powiedz coś. No to u ciebie jest chyba takie echo.
To cię ja słyszę siebie.
Ja ciebie słyszę podwójnie.
Ja siebie też słyszę.
To musi być u tego. U mnie albo ten. Ja nic nie zrobię, ja echa nie mam.
Ale no chyba, że przez telewizor.
Przy telewizji?
Dobra, już. Gangnam Style. Jeszcze nie mam echa.
Gdzie ty jesteś ten, Hubert?
Tutaj.
Aha, tu. Ej, ty jesteś w podłodze.
Moja flaga.
No patrz! Ja jestem od ciebie wyższy. Ej, ty się zmieściłeś pod to.
No!
Aha.
Jak sam zobaczyłem. Ktoś musiał zginąć, no.
Stanąłem na złym prawie.
Serio? <laughs> Aha, bo ty zawsze stój... <clears throat>
Nie zmienię ja siebie na
Ja też. White! Tu jest!
Oh my god.
Ja też.
Ej, Dominik.
Siema! Pre. Co? Co leci?
Radioactive.
No. Red. Jestem. Patrzcie, to jest pomarańczowy! A nie, myślałem, że to jest pomarańczowy. Uff. Skoczyłem. I doskoczyłem. White. Ja stoję. Kurde, ja stoję na pomarańczowym!
Brawo.
Prawie spadłem.
Brawo, Eugeniusz.
Eugeniusz to jest Hubert.
Eugeniuszem to ja.
No. Black. To czemu on ma na nick AndrejEugeniusz?
Nie no, ja żartuję.
O nie, ziemia! Ziemia!
Niebo, ziemia, niebo ziemi, pasztet dziś wychodzi z ziemi.
Ja jestem...
No nie wierzę.
Co? <laughs> Facepalm! Yellow! O kurde! Nie! Jestem!
Gdzie ty?
<laughs> Żebyś ty widział, co ja zrobiłem. Green! Aha. O! LOL, czemu ja nie sprintowałem? Ja sobie tak normalnie dobiegłem do tego.
Same Steve.
Ja znaję.
Serio same Steve'y? Nie, jest jakaś tam ten.
Prawie same Steve. Elo.
Lubię mlece. Ktoś napisał.
Lubię.
LOL! Jak to zawala!
O, jakiś kondonek został wyeliminowany.
Ktoś się przede mną zbugował. LOL, ile jeszcze osób zostało? O lol, to będzie ciężkie.
<laughs> Dominik, widziałem jak... Ej, Bimo, ty żyjesz jeszcze?
Tak.
LOL!
Nie.
<laughs>
Leon XX wygrał. Jeszcze jedno.
Tak, jeszcze jedną. Losowe, zawrosowałem na Free Day.
A ja na Nyan Cata.
A tutaj jest taka tabliczka, blok w kwadratowych nawiasach Block Party. I później tutaj jest live.
Mother Father.
Tego się nie klika.
Świat, w którym rządził Mother Father. Tak, matko ojciec.
Ej, chodźcie, biegniemy do DJ-a.
Ja jestem. Ja na
Ja jest.
Idź, ja nie dobiegnę. Ja nie dobiegłem.
Gramy Radioactive znowu. Red. Jestem.
Red. Moje red.
<laughs> Ej, ja se stałem na pomarańczowym, a później weszłem na czerwone.
Wyeliminowane.
Ej, ja se stałem na pomarańczowym, a później weszłem na ten. Wszedłem na czerwone.
Witek.
W ogóle co oni tu grają? Aha, radio. Radio.
Ile osób gra? Nikt z nas chyba tutaj nie wygra.
Light, proste.
No to... Ja się pomyliłem i stanąłem na tym białym.
Light. <laughs> Serio?
White. Ja się akurat stałem na white.
Ja też.
Normalnie ten. Co? Ten, no.
Wow, ktoś spadł specjalnie.
Chyba robił parkura.
To jest Zelo, hej Bima.
Elo.
Ja stałem sobie na syjanie, bez założę się, że jak wrócę, to będzie syjan. No nie. Graj.
Dobra, ja się jeszcze trzymam.
Ja też.
Brzoska.
Nie.
Jeszcze raz drzewka.
To jest ziemia. To jest niebo, ziemia, niebo ziemi. Patrz, to gdzieś wychodzi z ziemi. No zobacz, to będzie gry.
No znowu. Nie ten! No znowu nie na tym!
Stawiaj sobie ten bloczek zawsze na którymś. Gdzieś tam stawiaj sobie.
Stawię to wiesz. Ja po tej rundzie idę chyba na pilifę.
No, idziemy po tej rundzie na pelifę.
Ja będę miał imprezę tutaj.
Będę musiał uszykować imprezę, bo będzie się działo.
Będzie się działo.
Będą inni osoby grać na X-ie, będzie 6 osób.
Blue. LOL! Ej, ja się jeszcze... Ej, ja się... O dziwo, ja się jeszcze trzymam.
Ja też się trzymam. A teraz będzie trudno.
Bo... Nie lubię tej mapy.
O nie.
Nie! Kurde, czemu ja nie La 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 la. Dobra, chodźcie się pożegnamy w końcu. No. Dobra, tak więc to już było na tyle. My się z wami żegnamy. Ze mną był Hubert i Igor.
Elo!
Tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, hej!